Adam Bysiek, dobry wieczór. My cały czas wraz z serwisem na temat kropka p l bacznie przyglądamy się temu, co dzieje się tutaj wokół hali A T M, hali, gdzie dzisiaj rozpocznie się debata, na którą czekało kilkanaście milionów ludzi, a to dlatego, że w końcu w tych pierwszych debatach przedstawiciele PiSu nie brali udziału.
Proszę Państwa, ja mam takie jedno ogłoszenie drobne. Jak widzicie, przede mną są kamery, tam jest dwóch operatorów. Proszę, pomachają mi operatorzy.
Rzućmy okiem na kulisy tego, jak to miejsce wygląda.
Tam z tyłu. I te flagi, co są tu, to proszę albo w lewo, albo w prawo troszkę, bo będziemy zakłócać tę transmisję, co idzie na całą Polskę.
Mnóstwo tu osób z biało-czerwonymi flagami i serduszkami, czyli te, które identyfikują się wprost z Donaldem Tuskiem i Koalicją Obywatelską.
Panią z Platformą mogę poprosić leciutko w lewo?
Oprócz tej strefy tutaj także każda inna partia ma swoje stanowisko wokół tej hali.
O, tak by było fajnie. I najlepiej na oklaskach machamy, a na przemówieniu nie.
Drogi są zablokowane, a osób tu coraz więcej się gromadzi, ponieważ właśnie w tym miejscu wszyscy, niezależnie od tego, na kogo głosują, będą mieli okazję obejrzeć i bacznie śledzić tą debatę, która dzisiaj lada chwila tutaj się rozpocznie.
Dziękuję. A po debacie dołączy do nas nasz kandydat, nasz premier.
Na miejscu jest już Donald Tusk, a wraz z nim kolejne, no już spokojnie kilkaset osób, które odezwały się pozytywnie na ten apel wczoraj na Facebooku.
Zapraszamy do nas wszystkich. Ciągle widzę, do nas dochodzicie. Jest tu wspaniała atmosfera.
Brzmiało następująco: apeluję do was, bądźcie tu przed halą A T M i dajcie naszej partii wsparcie, pisał Donald Tusk wczoraj na swoim Twitterze.
Jest nam ciepło i kibicujemy najlepszemu premierowi w historii Polski.
Oczywiście cały czas relacja na żywo i to, co dzieje się i tu na zewnątrz, ale też w hali, cały czas do zobaczenia w serwisie na temat kropka p l, a my z Państwem widzimy się dosłownie lada chwila.